Hej, witam Cię w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć o tym, jaki jest idealny królik dla dziecka. Pewnie myślisz, że będę mówiła o takim króliczku, który jest żywy, słodki, wygląda jakby po prostu nic nikomu nie mógł zrobić, bo jest takim aniołkiem, ale tak naprawdę to jest tylko mylne nasze postrzeganie zwierząt. Nie ma zwierzaków idealnych dla małych dzieci. Wszystko ma swoje jakieś takie wytyczne, które należy stosować, aby zwierzak ani dziecko nie ucierpiało. I o idealnym zwierzaku właśnie będę mówić, ale dodam też, dlaczego tak, a nie inaczej uważam. Bunia wygląda, jakby była naprawdę aniołkiem, który nic nikomu nigdy nie może zrobić, ale potrafi podrapać, potrafi warknąć, potrafi naprawdę zrobić krzywdę, choć nie robi tego jakoś specjalnie, po prostu się broni. Także już ją odłożę do końca, żebyś tutaj nie stresowała, a teraz pokażę króliczka, a może od razu go pokażę, który jest idealny dla dziecka. Także tu mam taki mój rekwizyt. Zaraz powiem, czemu moim zdaniem to jest idealny zwierzak dla, króli- dla dzieciaka, a nie właśnie taki żywy. W kontakcie dziecko-królik zarówno jedna strona, jak i druga może ucierpieć. W związku z tym w takim kontakcie niezbędne jest, aby tutaj był odpowiedzialny rodzic. Czy rodzic zawsze jest odpowiedzialny? Niestety nie. Często mogliśmy się spotkać z przypadkami w telewizji, w, na Facebooku, właśnie jakimiś filmami, gdzie dziecko po prostu znęcało się pod okiem rodzica nad zwierzakiem. A teraz chciałabym powiedzieć, dlaczego akurat taki króliczek będzie lepszym rozwiązaniem od króliczka żywego, jeżeli chodzi o małe dziecko. Kto śledzi mój kanał, ten wie, że mam tutaj w swoim stadzie królika, który potrafi ni z gruszki, ni, ni z pietruszki ugryźć. Mam także królika, który po prostu potrafi podrapać, pokopać, więc tutaj może przybliżę dla tych, którzy nie znają jakby specyfiki moich zwierząt. Więc tak, taki króliczek ma mięciutkie ząbki, a raczej ich nie ma, więc w kontakcie z dzieckiem, jak dziecko będzie nawet dokuczało, robiło gwałtowne ruchy, bo nie ukrywajmy, no dzieci są często bardzo pobudzone. Dziecko nie zrozumie, że o, nie możesz tutaj przy króliczku szybko ruszać ręką, zwłaszcza jak jest to takie dziecko dwu, trzy, czteroletnie. One dopiero zaczynają później jakby rozumieć te konsekwencje, ale jak są małe, to ciężko im coś wytłumaczyć. Dlatego taki króliczek nie zareaguje na to, tego to dziecko, co się bawi, które nóżką tam gdzieś ruszy, a niestety żywy królik mógłby takie dziecko ugryźć. No i później jest płacz, niestety nerwy rodzica czasem, a tak naprawdę tutaj niczemu ten zwierzak nie jest winny, po prostu się bronił, bo czuł się zagrożony z powodu dziecka. Kolejnym argumentem za tym, żeby w, jakby w okresie młodego dzieciństwa e, lepiej postawić na pluszaczki, jest to, że taki króliczek nie podrapie. Niestety króliki, które są żywe, niejednokrotnie miałam po nich ślady, mam na brzuchu, mam na ręce, nie wiem, czy będzie widać, tutaj wczoraj chyba za słabe światło, o nie, tutaj widać, Melman mnie podrapał. E, miałam też tutaj od spodu Może będzie widać? O, chyba widać tutaj taka szrama. Po prostu one drapią, kiedy się wykonuje jakieś czynności, a czasem po prostu jak siedzę w kojcu i siedzę w złym miejscu, w którym na przykład królik chciałby siedzieć, podchodzą i po prostu drapią. I nie jest to jakaś agresja, niemniej jednak te pazurki są takie, że mogą ranić skórę, a zwłaszcza gdy chodzi o skórę taką delikatną, jakie mają małe dzieci, to może być po prostu niekomfortowe. Dziecko się wystraszy, może mieć jakąś traumę, no ciężko wytłumaczyć małemu dziecku, że a ten króliczek nie chciał ci zrobić krzywdy, ale jednak zrobił, więc dlatego lepiej takich kontaktów po prostu nie tworzyć, gdyż może to być nieprzyjemne zarówno dla dziecka, jak i później dla królika. Kolejną rzeczą, która przemawia za tym, aby postawić na króliczka pluszowego, właśnie wśród młodych osobników gatunku ludzkiego, <laughs> oczywiście mowa o dzieciach, jest to, że takiego króliczka się nie skrzywdzi. On jest pluszowy. Można ukręcić główką, można go złapać za uszy, można go złapać tak, można go poddusić i tak naprawdę małe dziecko, kiedy podnosi zwierzaka, nie jest świadome, że to, że go złapie tak, może się skończyć tym, że po prostu ten zwierzaczek się udusi lub że jak go złapie tak, to może mu skręcić kark. Generalnie dzieci są takie, że nie da się wszystkiego przewidzieć. Ja sama z moim bratem miałam taką sytua- sytuację, że gdy miał trzy latka, niestety w przypływie miłości udusił szynszylę. My wszyscy spaliśmy, on wstał wcześniej, więc no nie da się zawsze dziecka upilnować, dlatego do pewnego wieku lepiej jest, gdy po prostu te zwierzaki nie są żywe, bo no to się może skończyć czymś przykrym dla członków rodziny, ale także dla dziecka, bo kiedy zwierzak się będzie wyrywał, może właśnie takiego maluszka podrapać, ugryźć i, i ani to dla zwierzaka nie będzie miłe, ani dla dziecka. Jakie są jeszcze plusy posiadania takiego królika? Ano takie, że nie można na niego dostać alergii, no chyba że kupujecie zabawki z Chin czy tam z AliExpress bez żadnych atestów, no to może się skończyć jakimś czymś dziwnym u, u dziecka, ale generalnie jak kupujecie zwierzaki z pewnych miejsc, z pewnych źródeł, to większych problemów raczej nie powinno być. Co jeszcze jest plusem posiadania takiego królika, a nie żywego? Na pewno fakt, że taki królik nie wymaga wizyt lekarskich, nie wymaga czasem dużych nakładów finansowych, nie wymaga szczepień, nie wymaga czesania, właśnie nie, nie wymaga sprzątania wokół siebie, można go posadzić i on sobie będzie siedział cały dzień w jednym miejscu. Czasem niektórzy chcą właśnie, żeby królik tak robił i się dziwią, że kurczę, jak to tak, że mm, ten królik się przemieszcza, on miał siedzieć w klatce, on wychodzi tutaj, tutaj. No to nie są zwierzęta, które są nieruchome, to nie są posągi, one mają swoje potrzeby, muszą się wyszaleć, pobiegać i porobić różne, różne rzeczy. Króliki są dosyć specyficznymi zwierzakami, dlatego po prostu trzeba przed przygarnięciem króliczka do domu zapoznać się z tymi wadami i zaletami. Też mówiłam o tym wielokrotnie w swoich filmach, więc jeżeli rozważasz posiadanie królika, zastanów się dobrze, czy, czy jest warto. <laughs> Znaczy, ja powiem, że warto, ale jeżeli masz cierpliwość i, i duże zapasy miłości w sobie i <laughs> chęci na sprzątanie, no są takie specyficzne zwierzaki właśnie i mają naprawdę wiele minusów, ale jak się je zaakceptuje, to są Naprawdę jest to fajna relacja, którą się buduje z króliczkiem. Kolejnym plusem takiego królika, już może nie bezpośrednio w kontekście dzieci, ale ogólnie, jest to, że taki królik nie będzie sikał na łóżko, nie będzie robił kup na łóżko. Niestety jest to częsty problem, nawet u królików wykastrowanych, że po prostu robią one sobie na miękkie, wskakują na łóżko, srają, sikają i zadowolone. No generalnie nie ma tutaj jakby na nich sposobu. Można nakładać folię, można nakładać jakieś wodoodporne prześcieradła, ale niestety jak się królik uprze, to i tak się będzie załatwiał. Jest naprawdę dużo takich przypadków, że królik sika do kuwety i załatwia się do kuwety, a na łóżko też wskoczy i generalnie nie robi sobie z tego żadnego problemu, że człowiek w tym śpi. Także tak, taki króliczek na pewno nam tego nie zrobi. Nie zrobi nam również w pokoju takiego Saigonu, jaki zaraz Wam pokażę. <laughs> Jak sobie będzie siedział gdzieś w pokoju, na dywanie, macie pewność, że nie będzie taki bałagan, jaki tutaj właśnie na filmiku za momencik się ukaże. Nie trzeba takiego króliczka jakoś specjalnie się nim zajmować, no bo tak naprawdę wystarczy go gdzieś ułożyć i podziwiać, a prawdziwego króliczka trzeba karmić i to najlepiej tak jak zgodnie z jego potrzebami gatunkowymi. Takiego króliczka trzeba, o takiego królika trzeba dbać, aby miał często, po prostu zmieniam wodę, żeby ona była czysta. Taki króliczek również nie przegryzie nam ładowarki, kabla od komputera, kabla od internetu, nie zje nam torebki, dywanu, paneli, ścian czy innych takich rzeczy codziennego użytku, których nie zabezpieczyliśmy. Przy żywym króliczku niestety trzeba pamiętać o tym, że wszystko musi być pochowane, a coś, czego się nie da schować lub zabezpieczyć, trzeba się liczyć z tym, że może niestety zostać to zniszczone. Co jeszcze jest ważne, jeżeli chodzi o takiego królika, to to, że na pewno nas nie rozczaruje. Kiedy będziemy się chcieli do niego przytulić, możemy go wziąć, poprzytulać, tak, pocałować i jesteśmy pewni, że on po prostu ma to gdzieś. A niestety żywe króliki w większości przypadków to nie są takie miziaki, jak nam się wydaje. Wiadomo, są takie króliczki, które przychodzą, chcą się pomiziać, ale to i tak wszystko musi być na ich zasadach. To one wyznaczają granice, czy im się podoba, czy nie, czy możemy w taki sposób się z nimi tutaj e, zajmować. E, jest wiele królików, które nie lgnie do człowieka, raczej są na dystans z człowiekiem. Nie zrobimy z nich nagle nie wiadomo jakich miziastych króliczków. Trzeba uszanować, że są takimi trochę wyalienowanymi osobnikami i nie brać ich na siłę. Niestety, jeżeli ktoś bierze dziecko, zwierzaka dla dziecka, często traktuje to jak takie wypełniacz czasu dla dziecka pod pretekstem uczenia odpowiedzialności. Ale posiadanie żywego zwierzęcia to jest bardzo duży obowiązek, bardzo duży koszt i czasem dorośli sobie nie radzą i nie można tego po prostu Przepędzać jakby na dziecko. Dziecko może pomagać rodzicowi, ale trzeba pamiętać, że to jednak rodzic jest odpowiedzialny, to nie jest zwierzę dziecka, tylko my się nimi wspólnie opiekujemy, bo no tak naprawdę jak to dziecko się opiekuje? Takie małe dziecko nawet nie jest w stanie czasem posprzątać. Może pomóc rodzicowi, ale nie zabierze do weterynarza, nie, nie wiem, nie posprząta samo kuwety, nie wymyje domestosem jak, albo jakąś inną chemią. Chyba że jest już troszeczkę starsze, trochę więcej rozumie, no to tak, faktycznie może przejąć część obowiązków, ale to i tak jest osoba niepełnoletnia, która nie jest sama za siebie odpowiedzialna i nie może być również odpowiedzialna za inny organizm żywy. To jednak cała odpowiedzialność za takie zwierzę spada na osobę dorosłą, więc taki rodzic powinien mieć na uwadze, że okej, możemy mieć króliczka, kochany dziecku mój, <laughs> nie żartuję, możemy mieć królika, jeżeli bardzo chcesz, ale trzeba przedstawić takiemu dziecku obowiązki, jakie się z tym wiążą. Trzeba takiemu dziecku też przedstawić właśnie to, że to nie jest na chwilę, że zwierzę żyje bardzo długo i czasem takie dzieci po prostu nudzą. Taki zwierzak po prostu pójdzie do szafy albo do piwnicy, a niestety żywy królik często się kończy to tak, że jest szukanie nowego domu. Więc drogi rodzicu, zanim zdecydujesz się na to, aby kupić swojemu dziecku zwierzaka, e, pomyśl o tym, jakie to będzie miało konsekwencje, to znaczy jak długo taki zwierzak żyje, ile lat będziecie musieli się nim opiekować, czy twoje dziecko jest na tyle duże, aby zrozumieć, że na przykład nie wolno podchodzić gwałtownie, jakoś ruszać rączkami, brać na rączki takiego zwierzaka, bo to się może dla niego związ- wiązać po prostu ze stresem i z jakimiś nieprzyjemnościami. Oczywiście mówię o zwierzaku, no bo dziecko to się ucieszy, że wzięło zwierzaka. Gorzej jak ten zwierzak podrapie lub ugryzie, to wtedy to będzie nieprzyjemność zarówno dla zwierzaka, jak i dla dziecka. Dobrym testem na to, czy dziecko jest już odpowiednio jakby zmotywowane do tego, aby posiadać zwierzaka, jest to, żeby sprawdzić, czy na przykład y, będzie wychodziło, jak na przykład chce psa, to niech bierze smycz w rękę i wychodzi na dziesięć minut rano, dziesięć minut wieczorem. Y, jeżeli będzie to robić przez miesiąc, to znaczy, że chyba jest już odpowiednio zmotywowane, aby mieć prawdziwego pieska. Z królikiem można zrobić tak, żeby na przykład postawić klatkę pustą, bez zwierzaka i niech tam będzie karma jakaś, woda, kuweta, niech dziecko po prostu zachowuje się tak, jakby tam zwierzak był. I wtedy wy jako rodzice możecie sprawdzić, czy to nie jest taki słomiany zapał, że na przykład, bo wymienia tydzień, a później coraz rzadziej, coraz słabiej będzie to szło. Bo jeżeli tak się będzie działo, to macie pewność, że po prostu dziecko miało taki chwilowy zapał. Jeżeli jednak dziecko wytrwa i jakiś taki dłuższy okres się tak będzie zachowywało, to jest duża szansa, że jest naprawdę gotowe na posiadanie tego zwierzaka. Ale nie zapominaj proszę o tym, że to jest wciąż tylko dziecko, mały człowiek, który jeszcze nie jest tak rozwinięte jak osoba dorosła, nie wie o wielu rzeczach, nie jest samo za siebie odpowiedzialne, więc też nie może być w pełni odpowiedzialne za królika. Trzeba to sobie wszystko dobrze przemyśleć, bo to jest, tak jak mówiłam, przyjaciel na lata, to nie może być fanaberia dziecka, to nie może być jakaś chwilowa fanaberia rodzica, to wszystko musi być przemyślane, aby później dziecko nie było rozczarowane, bo na przykład rodzic stwierdzi, że oddajemy. Więc myślę, że w moim filmiku to już by było na tyle dla osób, które są zainteresowane posiadaniem królika, czy to tych, które dzieci posiadają, czy tych, które nie posiadają. Podlinkowałam filmiki lub artykuły, które mogą się przydać w podjęciu decyzji, czy jesteśmy gotowi na króliczka, czy też nie. A wszystkich rodziców, którzy mnie oglądali, mam nadzieję, że trochę uświadomiłam, że to nie jest taki hop siup z królikami, że naprawdę to są zwierzaki, które wyglądają na aniołki, ale potrafią pokazać pazurki, potrafią pokazać ząbki, niestety potrafią nawet dorosłemu człowiekowi czasem zrobić kuku, a co dopiero maluszkowi, więc też to nie jest tak, że ja tutaj krytykuję dzieci, bo broń Boże tego nie robię. Tutaj też dbam o to, żeby to dziecko nie miało jakichś przykrych przeżyć. Ja sama od małego miałam zwierzaki. Pierwszego zwierzaka miałam w wieku sześciu lat, mój brat miał trzy lata i to się skończyło źle, po prostu był za mały. Nie, nie ukrywamy tego. Mamy też tak, mam też taki filmik właśnie na kanale o tym, że <laughs> ile zwierząt po prostu u nas w domu zginęło. E, ale no to po prostu człowiek uczy się na błędach i jeżeli ja mogę coś doradzić też z własnej jakby e, jakiejś perspektywy powiedzieć, jak to wyglądało u mnie na przestrzeni lat, bo tak naprawdę od szóstego roku życia miałam aż do teraz zwierzaki, e, to myślę, że właśnie ten wiek sześciu lat był odpowiedni na to, abym ja była bardziej dojrzała w tym, żeby móc opiekować się zwierzaczkiem. Młodsze dzieci nie są aż tak, e, niestety, nie, nie, nie są w stanie przewidzieć aż tylu konsekwencji, mogą być delikatne, może rodzic tłumaczyć, ale nie mają jeszcze aż takiej dobrej koordynacji, czasem się wywrócą, pobiegną, wpadną na tego zwierzaczka i po prostu tragedia murowana. Dlatego uważam, że taki akurat jakiś zakup czy adopcja zawsze powinna być mocno przemyślana, nie tylko w kontekście tego, czy damy radę finansowo, ale także czy damy radę się po prostu dobrze tym zwierzaczkiem opiekować i czy to nie będzie jakiś problem dla dziecka i dla zwierzaczka, bo czasem jest tak, że po prostu dziecko na przykład się boi królika i yy, miałam też takie osoby, które do mnie pisały, że co mają robić, bo dziecko się boi podchodzić do kojca, a królik może biegać tylko wtedy, kiedy dziecko jest w spokoju. No i generalnie skończyło się tak, że ten rodzic yy, nie puszczał królika, bo dziecko się bało, a to też tak nie może być, że kosztem dziecka zwierzak cierpi. Także tutaj trzeba tą sytuację bardzo mocno przemyśleć, ale wierzę, że większość ludzi, którzy jednak się decydują na zwierzęta, w mniejszy lub większy sposób robią to w sposób przemyślany. Także dziękuję bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawienia komentarza oraz subskrypcji. Pa, pa!